Among Us na dziesięcioletniej konsoli? Też w to na początku nie wierzyłem, ale to nie jest żaden fake. Fani przeportowali Among Us na trzy D S a, czyli dziesięcioletnią konsolę od Nintendo, na którą wyszło wiele wspaniałych tytułów, ale film o tej konsoli zrobiłem niedawno, więc obczajcie go sobie. I wspomnę, by nie było niedomówień, by zagrać w tą wersję gry trzeba mieć zmodyfikowaną konsolę, a ten film potraktujcie bardziej w celach edukacyjnych, bo do piractwa was nie zachęcam. Nie będę się rozdrabniał na temat, czym jest Among Us, bo każdy chyba to wie, ale tak w skrócie jest to popularna ostatnio gra, w której jako dziesięcioosobowa drużyna mamy wyznaczyć osobę, która jest tak zwanym impostorem, czyli osobą, która żąda krwi reszty graczy. Mnie osobiście tytuł dawno znudził, głównie z powodu, że z grubsza robimy w nim ciągle to samo i w moim mniemaniu najlepiej się w niego gra ze znajomymi. Gra wyszła oficjalnie na Switcha, P C i komórki, a nieoficjalnie na trzy D S a. Jak mówiłem wcześniej, nie dowierzałem w istnienie takiego portu i myślałem, że on będzie okrojony z wielu funkcji, które posiada oryginał i teoretycznie tak jest, bo mamy tam dość ładnie odwzorowane mapy i dość proste, ale treściwe menu. Jednak cały czar pryśnie, gdy przejdziemy do gameplayu tego portu, bo zamiast postaci o różnych kolorach, jak to było w grze, mamy chodzące prostokąty. I naprawdę nie wiem, czemu nie mamy normalnych bohaterów, jak w wersji oryginalnej, ale jestem wręcz pewien, że nie jest to wina ograniczeń sprzętu. Jednak ten nieoficjalny port ma jeszcze jeden ważny błąd.
O, siema. O, siema! Słuchaj, dawaj, dawaj gramy w tą, w tą śmieszną grę, tą co... Amogus. Wiesz, co to, wiesz? No to słuchaj, no chyba jest jakiś crossplay, bo wiesz, Nintendo.
Dobra, dobra, odpalam twoją.
No, dawaj, wbijaj.
Solej gramy.
Jak to nie może? No to masz, dobra, C D.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Pa, siema.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Nie będę z takimi.
No, no jak to? Czemu?
Nie będę z tobą.
Co?
Siema.
A, a.
Amogus.
Niestety tytuł ma problemy z połączeniem się online z innymi graczami i w ogóle nie udało mi się znaleźć ludzi do gry. Jedyne, co mi się udało zrobić, to pozwiedzać mapy. W menu nie mamy również ustawienia, jaki nick chcemy mieć. Może gra bierze nasz pseudonim z Nintendo Network. Byłoby to dość imponujące jak na nieoficjalny port. I to tyle, co mogę wam powiedzieć na temat tej wersji tytułu, bo poza tym, co wam powiedziałem dzisiaj, nie ma w nim zupełnie nic ciekawego i nie ma nic do roboty. Czy warto się tą wersją zainteresować? Moim zdaniem nie. O wiele lepsze wersje macie na Switchu i P C w spoko cenie, a jeżeli nie chcecie wydawać kasy, to macie ten tytuł za darmo na telefonach, a tą nieoficjalną wersję można w moim mniemaniu potraktować jedynie jako ciekawostkę. A jak obiecałem wam w poprzednim filmie, dzisiaj sobie wylosujemy, kto wygrał Sonic Generations z konkursu z ostatniego filmu, więc idźmy losować czy coś.
O, wygrał Maks Smoroński. Odezwij się do mnie na Discordzie. Tutaj na ekranie masz moje I P. Jakie I P, Boże. No i napisz do mnie, ja ci wyślę kod, musisz mieć konto na Steamie i to w sumie jedyny wymóg. No i konto na Discordzie. To tyle z mojej strony. Ojo Gumanie Orbit. Siema.